Ciągnij ją.
Dobrze!
W hali Ośrodka Sportowego Szopienice odbył się Puchar Polski Młodzików Ju-jitsu oraz otwarte Mistrzostwa Śląska Dzieci i Juniorów Młodszych w Ju-jitsu. Puchar Polski Młodzików Ju-jitsu to najważniejszy tegoroczny start w grupie wiekowej do 12 lat.
Zdobyliśmy 5 medali, bardzo dobre walki stoczyli nasi zawodnicy zarówno w konkurencji fighting, jak i w konkurencji Newaza.
W konkurencji fighting, w której nasi zawodnicy wciąż zdobywają doświadczenia po bardzo widowiskowych i wyrównanych walkach, Puchar Polski zdobyła Hanna Kałuża, natomiast Paweł Kozakiewicz oraz Szymon Łąka zajęli kolejno drugą i trzecią pozycję.
Był to mój debiut w pełnej formie fightingu z kopnięciami i uderzeniami. Stoczyłem kilka ciężkich walk, niestety walkę finałową przegrałem jednym punktem.
Super, obrót, Paweł! Pociągnij mocno i teraz, do tyłu! Jest!
Jest!
Pięknie, trzymanie!
Pięknie, trzymanie!
W parterowej konkurencji Newaza również niepokonana była Hania Kałuża, a Kamil Gąsiorowski zdobył srebrny krążek. W Mistrzostwach Śląska Dzieci bardzo dobrze spisywały się Kinga Mlak, która wywalczyła złoty i srebrny medal, oraz Adela Niciarz w kategorii do 40 kg, zajmując dwa drugie miejsca. Mistrzami Śląska w klasie juniorów młodszych zostali Aleksandra Masternak oraz Patryk Matusik. W towarzyszącym turnieju najmłodszych dzieci do lat 8 Franek Gąsiorowski zajął dwa pierwsze miejsca, a Adam Łąka wywalczył złoty i srebrny medal. Podczas turnieju dokonano również podsumowania Ogólnopolskiej Ligi Dzieci i Młodzieży w Ju-jitsu. W konkurencji fighting pierwsze miejsca zdobyli Aleksandra Masternak, Patryk Matusik oraz Hanna Kałuża. Drugie lokaty wywalczyli Paweł Kozakiewicz, Kinga Mlak, Adela Niciarz, a trzecią pozycję zajął Kamil Gąsiorowski. W konkurencji Newaza pierwsze miejsca zdobyli Aleksandra Masternak oraz Hanna Kałuża. Drugie lokaty wywalczyli Patryk Matusik, Kamil Gąsiorowski, Kinga Mlak, Adela Niciarz, natomiast na trzeciej lokacie uplasował się Aleksander Olszówka.
Przed nami jeszcze jeden start w turnieju judo, a przez cały czerwiec trwają egzaminy na stopnie zaawansowania kyu w ju-jitsu. No i planujemy 23 czerwca ceremonię podsumowującą ten długi i ciężki sezon.
Dobrze jest!